Witajcie! Czas na lekcję przyrody. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat ptasich gniazd. Jeśli czytaliście w domu czytankę, którą mieliście przeczytać w piątek, Gorąca pola lęgowa, to dobrze wiecie, co stało się z wełną i watą, którą babcia wyłożyła na ganku. Wiecie, że porwały ją ptaki po to, aby budować swoje gniazda. Dziś kilka informacji właśnie na temat ptasich gniazd. Obejrzyjcie prezentację, słuchajcie uważnie, ponieważ do tej prezentacji będziecie mieli zadanie do wykonania. Z czego ptaki budują gniazda? Gniazda służą przede wszystkim do wysiadywania jaj i do odchowania potomstwa. Do ich budowy ptaki używają gałęzi, patyków, trawy, liści, korzonków, a jako wyściółka, czyli to, co jest w środku gniazdka, ptaszki zużywają mech, pióra, puch roślinny, a nawet pajęczynę. Ciekawe, prawda? Poszczególne elementy konstrukcji gniazda ptaki przeplatają. Wyobraźcie sobie, że ptaki potrafią nawet wiązać i zlepiać specjalną wydzieliną, taką śliną ptasią, pomieszaną z mułem albo gliną. Jak myślicie, jak długo trwa budowa gniazda? Małe ptaszki, takie jak wróbelki, sikorki, budują gniazdo około czterech do pięciu dni. Remiz potrzebuje na budowę gniazda aż pięć tygodni. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda gniazdo remiza. Orły budują gniazdo nawet dwa miesiące. To dużo czasu, jak na budowę gniazda. Kukułki nie budują gniazd, podrzucają swoje jaja do gniazd innych ptaków. To się nazywa pasożytnictwo lęgowe. Zobaczcie, jak wyglądają ptasie gniazda. Mamy tutaj na pierwszej ilustracji gniazdo bociana. Bociany zakładają swoje gniazda często na słupach telegraficznych, na kominach. I gniazda są naprawdę duże, ponieważ wiecie, że bociany to bardzo duże ptaki. Zobaczcie, że tutaj w tym gnieździe mieszczą się aż cztery bociany. Tu mamy obok gniazdo jaskółki. Jaskółka nie, buduje gniazdo z gliny. Zauważcie, że tu nie ma w ogóle żadnej trawy, nie ma tu gałązek. Ona ma czysto gliniaste gniazdko. Gniazda jaskółki zakładają najczęściej przy oknach. Być może komuś się zdarzyło zauważyć takie gniazdo na balkonie lub przy oknie. Gniazdo skowronka jest bardzo nietypowe, ponieważ znajduje się na ziemi. Skowronki nie zakładają swoich gniazd na drzewach. One mają swoje gniazda w trawie. I dlatego jest to tak ważne, żeby na przykład nie wypalać trawy na polach, ponieważ w ten sposób niszczymy gniazda nie tylko skowronków, ale i innych zwierząt.
Gniazdo remiza. Zobaczcie, to gniazdko przypomina tak naprawdę worek. Jest ono zrobione z pyłu, z takiego puchu wierzby, z puchu topoli. To jest ten puch, pyłek, na który wielu z Was na pewno jest uczulonych, ci, którzy mają alergię. To właśnie są te pyłki. I z tych pyłków remizy budują swoje gniazda. Wyglądają przepięknie, są bardzo mięciutkie. Gniazdo perkoza. Perkoz jest ptakiem wodnym i on właśnie, zobaczcie, że buduje tutaj na stawach, jeziorach, gdzieś w trzcinach, właśnie z takiej trzciny ze słomy i tutaj składa swoje jaja. Gniazdo orła jest zbudowane z gałązek, a w środku jest wyściełane trawą i na przykład mchem. Gniazdo sikorki. Zauważcie, że tutaj sikorka w środku, ona karmi swoje pisklaczki. Ono jest zbudowane w środku z piór, z włosów i być może właśnie z waty albo takiej wełenki, którą babcia w naszym opowiadaniu wykładała dla ptaszków. Szpaki. Szpaki często korzystają z budek lęgowych. Kiedy przypomnicie sobie nasz ostatni spacer, na drzewie obserwowaliśmy budki lęgowe. Z nich właśnie mogą korzystać szpaki. A kukułka? Już wiecie, kukułka nie buduje gniazd, kukułka podrzuca swoje jaja, aby inne ptaki wysiadywały jej młode. Ona się nie interesuje swoimi dziećmi, po prostu je podrzuca i porzuca. Mam nadzieję, że dużo udało Wam się zapamiętać z tej prezentacji. Gotowi jesteście na zadanie? Na podstawie tej prezentacji odpowiedz w zeszycie z języka polskiego na pytania. Z czego ptaki budują swoje gniazda? Który ptak najdłużej buduje swoje gniazdo? Wiecie już? Znacie odpowiedź? Proszę, abyście w zeszytach z języka polskiego napisali notatkę Nauka w domu, dzisiejsza data dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego rok i zapiszcie proszę nie pytania, tylko same odpowiedzi. Odpowiedzi na pytania układajcie całym zdaniem. Kiedy to zrobicie, prześlijcie zdjęcia swoich zeszytów. To nie koniec zadania na dziś. Pod spodem, kiedy odpowiecie na pytania, bardzo proszę, abyście z tabeli, która znajduje się w podręcznikach na stronie pięćdziesiątej, tu jest taka czerwona tabela, dostaniecie załącznik i pod spodem z, tych, z tej tabeli bardzo proszę, abyście wypisali wyrazy w podziale na kategorie. Wypiszcie proszę nazwy owoców po przecinku małą literą, nazwy drzew i nazwy warzyw. Jest tam coś, co będzie pasowało do dwóch kategorii. Sprawdźcie, co to może takiego być. Spróbujcie przeczytać te wyrazy Yy, może poćwiczymy i zrobimy to wspólnie. Wierzba, porzeczki, brzoza, brzoskwinie, orzech, rzodkiewka, chrzan, rzepa, jarzębina. Te wyrazy wypiszcie w trzech kategoriach: nazwy owoców, nazwy drzew i nazwy warzyw. Kiedy to zrobicie, prześlijcie zdjęcia swoich zeszytów. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.